Dzień dobry, witam w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić w programie Na osi. Będziemy oceniać sytuacje, jakie zobaczymy razem z Romanem Latynem. Na tym oczywiście Państwo też będziecie z nami oglądać i spróbujemy ocenić, dlaczego doszło do tych sytuacji.
Dzień dobry, witam serdecznie i co, Andrzej? Bierzemy się do roboty od razu.
Bierzemy się do roboty.
Andrzej Wachowski i jedziemy.
Oj. Oj, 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 co tu się stało? Ciągła linia. Nikogo nie wyprzedzał. No, podejrzewam, że tutaj był telefon w ruchu. Chyba. No, chyba, że to jest zasłab ten kierowca, ale, ale on po prostu na tą drogę nie patrzył. On po prostu coś pisał albo...
Albo szukał czegoś, może mu spadło coś i po prostu się schylił i jechał w ciemno.
Albo szukał czegoś, tak, tak. I po prostu jechał. Tak. A tu nawet ten z przeciwka też nie, nie zareagował. Znaczy ten samochód z tą przyczepą nie zareagował też, ani stop się nie zapalił, nic. No to, to widać, że on jechał wcześniej już po tym pasie, o. On nie zjechał w ostatniej chwili na środek jezdni. Gdyby ten jeszcze zareagował, to jeszcze może by się coś tam, no ale też by się obtarł. No ale tu ani się stop nie zapalił. No po prostu mocno przyczepa, na pewno ta przyczepa szersza jest od tego pojazdu ciągnącego i, i tutaj no jak się nie zmieścił po prostu.
O, to. No i się nie zmieścił. Samo, samochód minął, a w przyczepę uderzył.
Tak. A przyczepę uderzył.
Tak, szeroka przyczepa była.
Szeroka przyczepa była, no ale przyczepa szeroka, ale mieściła się na swoim pasie, jak było widać, i tutaj coś innego. No zagapił się, no nie wiem, czy się zagapił, no bo gdzie miał się gapić? Jedzie na prostej drodze, nie miał się gapić, chyba że w telefon. Albo coś pisał, albo coś mu spadło. Po prostu no jechał
Nie patrząc na drogę, tak, dokładnie.
środ, środkiem, środkiem drogi, nie patrząc na tą drogę, że tam jedzie samochód z przeciwka jeszcze szerszą przyczepą. Oczywiście nie wyjechała ta przyczepa poza y, środek jezdni, wina tego, co jechał z przeciwka. No, miejmy nadzieję, że nic się nie stało. No, nie, nie, po prostu jak prowadzimy samochód, skupmy się na, na jeździe.
Tak, i patrzmy przed siebie, a nie patrzmy w telefon, a nie, nie myślmy o niebieskich migdałach jakichś.
Dokładnie, dokładnie. Jak już to nazwał?
No to było rwanie boku.
Ta, o.
Rwanie boku to było.
Tylko nie ze śmiechu, pamiętajcie.
Tak.
Rwanie boku nie ze, nie ze śmiechu.
Nie ze śmiechu.
Także że ja zapraszam do programu Na osi już za tydzień, a Romek
A ja jak zwykle zapraszam na nasz kanał na YouTubie. Możecie nas tam zobaczyć, możecie powtórzyć sobie te wszystkie sytuacje, które oceniamy.
lajkujcie. Tak, tak.
Lajkujcie, subskrybujcie kanał, no i wyrażajcie opinię o tym, co widzicie i czy zgadzacie się z nami.
Piszcie do nas, podzielcie się z nami was, waszymi wrażeniami. Zapraszam do programu Na osi już za, za tydzień do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Do zobaczenia.
Do, do widzenia, cześć.